Nasze gospodarstwo powstało w osiemdziesiątym ósmym roku. Jesteśmy gospodarstwem szkółkarskim typowo rodzinnym. Na początku byliśmy gospodarstwem rolno-szkółkarskim, ale z czasem wyszła specjalizacja typowo szkółkarska. Z wykształcenia jesteśmy ogrodnikami po szkole pruszkowskiej. Mamy wszystko. Formy drzewiaste, czyli drzewa alejowe, formy krzewów iglastych i liściastych. No i od, jak od pewnego czasu dosyć mocno wchodzimy w produkcję bylin. No, innowacje innowacjami. No myśmy może na staromodne słowo jakość postawili i staramy się tego, tego trzymać. Tutaj, tutaj, gdzie jesteśmy, na tej, my to nazywamy część produkcyjna, tam jest część handlowa na tej działce siedliskowej. Tutaj jest półtorej hektara. Są cztery tunele foliowe. Tunele nam służą przede wszystkim do i sadzonkowania, i robienia półproduktu, czyli młodzieży. Finalnego produktu też jest trochę, ale przede wszystkim tunele służą nam do zimowania materiału. Doniczkarkę kupiliśmy właśnie z Sapardu te kilka lat temu. To już jest takiej, no, pierwszej wody maszyna, która praktycznie z niedużym nakładem naszej pracy jesteśmy w stanie kilka czy kilkanaście tysięcy roślin dziennie posadzić. No później następną, jeśli mamy drzewa alejowe, no to też, też musimy mieć maszyny, żeby je wykopać. Wszystkie, wszystkie tunele mamy z folią podwójną, czyli dmuchane. To jest tunel firmy Farmer, już takie, no nie jest może, to on jest półautomatyczny, czyli, czyli powiedzmy otwierać, sterowanie jest, jest ręczne. Jedni nazywają to innowacjami, inni dążeniem do standardu. No, osiągnęliśmy sukces jakiś. Może to, jak, jak wyglądają, nie wiem, ogrody naszych klientów i, i że ci klienci cały czas wracają. I chyba to jest jakaś forma sukcesu, jeśli ludzie są zadowoleni i wracają. A my sami, no, no pewnie człowiek jakby się drugi raz urodził, robiłby to samo i no chyba, chyba tak, chyba tak by to musiało wyglądać.
To jest zakład cukierniczy, który prowadzę od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Początkowo pracowałam całkiem sama, pomagała mi troszkę mama w takich całkiem domowych warunkach. Później zaczęłam przyjmować uczniów i uczniowie zostawali jako pracownicy i w ten sposób się rozwijałam. Zaczynałam od jednej osoby, teraz jest nas czternaście osób na stałe i plus są osoby takie dochodne na umowę zlecenie też w sezonie. Robimy rzeczy cukiernicze, ciastka, ciasteczka, torty pod zamówienia, na sprzedaż, lody robimy, od, od właśnie dwóch lat robimy lody, bo w to weszłam dopiero jak żeśmy rozbudowali tutaj mój sklep cukiernię, to wprowadziliśmy lody, robimy sami, lody włoskie, lody gałkowe. No i to jest nasz cały taki asortyment, wszystkie cukiernicze rzeczy. Korzystałam z funduszów unijnych na rozwój w roku dwa tysiące dziesiątym, ale na rozwój mojej cukierni, tam zakładu produkcyjnego, na, na wyposażenie zakładu. Rozbudowałam wtedy o jedną halę, powiększyłam zakład. Czuję się zadowolona po prostu z tego, co robię i cieszę się, że po prostu tak mi się to udało, że mam dla moich klientów takie tu warunki, że mogą przyjść do ciepłego pomieszczenia, odebrać sobie ciasto i nie muszą już czekać na podwórku, jak są świąteczne odbiory na mrozach, tylko mogą sobie wejść do ciepłego pomieszczenia, wypić kawę i z tego jestem bardzo zadowolona.